I tak oto zakończyliśmy pierwszy przystanek naszego turu z magentowym domkiem, który dzisiaj miał wam po prostu przypomnieć i poinformować o tym, że nasza magentowa oferta to połączenie trzech usług w jedną, czyli oferta internetu, telewizji i abonamentu na smartfon. Dziękujemy wam bardzo, cały T-Mobile Crew. Mam nadzieję, że i wam było miło. Do zobaczenia już za tydzień w Elblągu.